Siemano, mamy rano, mamy dwudziestego września. Ech, już taki termin średnio optymalny, optymalny na siew pszenicy. Na pszenżyta już jest średnio optymalny. Mm. Dzisiaj zajmiemy się wymianą. Jak widzicie, będziemy wymieniać piersi, bo już po prostu swoje wysłużyły. Możecie zauważyć, się ledwo to wszystko trzymało. I już nam tutaj korpus bieliło lekko. Odkładnia już też jest niczego sobie. Też zaraz będą do wymiany. Może ten sezon przechodzi ten pług. No zobaczymy. Płozy do wymiany. Tu są nowe piersi. A tutaj są nowe płozy z nakładkami. I teraz tak. E, tutaj jak widzieliście, mamy stare płozy e, z dospawanymi lemieszami. Cięliśmy lemiesze wzdłuż na pół i brat dospawywał to. I te lemiesze, te płozy jeździły dwa lata. Dwa lata od naspawania, czyli jest no konkret, jeżeli chodzi o wytrzymałość, jeżeli się dospawało lemiesze z boku. Wiadomo, jakaś siła tarcia tutaj boczna była, bo to wszystko odstawało, ale ja w spalaniu i w uciągu nie zauważyłem jakiejkolwiek różnicy. E, tak jak teraz widzicie, są nowe e, płozy i nakładki na koniec. To te nakładki długo nie wytrzymają, myślę gdzieś około maksymalnie sto hektarów, jeśli się obraca góra-dół i będą do wymiany. Koszt takiej nakładki to chyba dwadzieścia parę złotych. Płoza, nie wiem, nie powiem wam, brat zamawia części, także no bierzemy się, mamy rozkręcone i będziemy zakręcać pierwszą płozę. O. I tu mamy śruby, na płozy idą śruby dwie. Dwie śruby, dwie nakrętki. Eee, takie same jak na lemiesze, identyczne. Dobra. Zakładamy. O. Zaraz dla porównania pokażę wam, jak, jak wygląda. To chwila, moment. Bo tu coś tam nie pasi. Dobra, teraz będzie pasić. O, jak widzicie. Dobra.
Tutaj mamy właśnie odkrytą, e, zdjętą pierś i widzicie odkładnię. I przy zakupie kolejnego pługa, to już nie, w niedługim czasie też będzie na pewno, bo jedną tą maszyną się po prostu zajedziemy i po prostu ona już swoje zrobiła, będzie jako zapasowa. E, rozważam, bynajmniej rozważam, nie widzę innego rozwiązania jak kupić pług ażurowy, bo dużo miejscami trafia się torfowisk, zakleja nam się odkładnia i po prostu całe pole aż do końca się nie odkłada. W drugą stronę jak się jedzie, jak się wyjeżdża z torfu, jest glina, to w jakimś stopniu się oczyszcza to dokładnia, odkładnia. No i mi się wydaje, że po odkładni ażurowej ziemia jest mm, bardziej e, zagęszczona. Jak mieliśmy na testy Lemkena, e, jechało się po tym pługu, a po Lemkenie to po Lemkenie ziemia była bardziej zagęszczona. Ten ażur po prostu tak jakoś przesypuje, czy jak, no nie wiem, nie jestem ekspertem od pługów, tylko po prostu rolnikiem, który użytkuje pług. I na ażurach to jeszcze jest jaki plus, widzicie odkładnię, tu mamy grubą, tu mamy cienką, tu grubą. I teraz tak, w ażurze mamy kilka tych listw, chyba tam cztery czy ile. I na przykład tutaj kwalifikuje, zaraz się będzie śruba odpadać, już ledwo co się trzyma. Z przodu Jak widzicie, musiałem dać nową śrubę, bo była już po prostu nie trzymała się odkładnia. I tak to wygląda, jest po prostu żyletka. Jakiś czas to zda egzamin. I w ażurze bym wymienił tylko jedną listwę. Koszt listwy to chyba jest w granicy gdzieś od stu do stu pięćdziesięciu złotych, a odkładnia kosztuje prawie czterysta złotych wzwyż. Także no też taka różnica. Także bierzemy się do dzieła. Jak widzicie, jedną stronę mamy już zmienioną, calutką. O, tak to się prezentuje. Biało-czerwoni. Wszystko jest założone. Tutaj nakładki, jak widzicie, czemu śrubę daję tu? Tutaj, a nie tutaj. No bo jak wiecie, pług idzie płoza, idzie opór z tej strony. Jeżeli damy tu śrubę w tym miejscu, to tutaj może nam na tym, bo to jest taki kiełek, jak widzicie, jest kiełek, może nam go zginąć. Teoretycznie niby nie powinno, ale po prostu dałem śrubę tu, gdzie idzie większe tarcie. Także obracamy się i będziemy robić drugą stronę. Czas, jaki mi zajęło jedną stronę, to około pół godziny. No, ponad trzydzieści, jakoś osiem minut dokładnie. Dobra, mamy wszystko zrobione. Wystarczy teraz tylko posprzątać. Tankujemy traktor, będziemy jechać w pole. Tak to zeszło, trochę zeszło. Z półtora godziny na pewno zeszło, może i dwie. Także tata jeszcze był, przyjechał po przyczepę, trochę pogadaliśmy. Mamy tu wszystko zrobione, wymienione. Dłuta trzeba wziąć do kabiny, bo na tamtym obrębie jest bardzo sucho i na tych dłutach jeszcze zaorze siedem hektarów i to będzie wszystko. Trzeba będzie w ciągu dnia jeszcze dłuta przekładać. Także no niestety taka sytuacja. Tak to się prezentuje. Pług już swoje przerzucił. No, także subskrybujcie kanał, dawajcie łapy w górę. Jak widzicie, szokoń ogarnięty, jest większy zapierdziel jak w żniwa, <laughs> można by powiedzieć, no ale trzeba posiać, żeby potem żniwa były ładne. A co to jest? A szoko, słucha sobie. A przy okazji sprawdzimy, czy Puma bierze olej. Wczoraj była zmiana. Jak widzicie, tyle jest oleju. Pół litra dolejemy. No, także podjeżdżamy po paliwko. Szybki, yy, szybkie sprzątanko w kabinie. Zmiatanie i lecimy w pole. Jest dość późno znowu, no niestety taka sytuacja. Elementy robocze się zużywają, nic nie poradzimy na to. Dlatego lecimy.
I co? Chyba starczy na dzisiaj taki odcinek krótki, co? Jak mówicie, czy nie? Najwyżej później na polu coś pogadam jeszcze, jak bateria mi się nie wyczerpie. Także kto nie subskrybuje, to niech zasubskrybuje kanał, bo w statystykach jest, <clears throat> że pięćdziesiąt, że sześćdziesiąt pięć odsłon u Szoka pod filmami są to osoby, które nie subskrybują kanału, czyli na dobrą sprawę stuwa ogląda Szoka w kratkę. Także przycisk będzie niedługo. No, byliśmy na C P N-ie, Szoko kupił sobie trutkę, ciperki i odświeżać zielone jabłuszko, bo w maszynie musi pachnieć. Mm, ale ładny zapach, podoba mi się. Ogólnie zawsze jeździ ze mną niebieska choinka, czyli tam ten new car, czyli nowy samochód. No, także to tyle w temacie. I co, jedziemy orać sobie i do usłyszenia, na razie, cześć.